Matura z matematyki, poziom podstawowy, formuła dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, matura szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i standardowy arkusz, czyli pięćdziesiąt punktów, sto osiemdziesiąt minut, czas trwania. Będę robił te zadania etapami. Teraz są to zadania od jeden do pięciu. W komentarzu będzie link do playlisty i całość arkusza będzie połączona w playlistę, czyli będzie można sobie po prostu te zadania z całego arkusza przejrzeć. Zadanie pierwsze. Liczba jest równa pierwiastek z trzydziestu dwóch odjąć pierwiastek z dwóch do kwadratu. Ja to zrobię na dwa sposoby. Najpierw tak, pierwiastek z trzydziestu dwóch to jest szesnaście razy dwa do kwadratu. szesnaście razy dwa, pierwiastek z szesnastu jest cztery, czyli to są cztery pierwiastki z dwóch, odjąć pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli trzy pierwiastki z dwóch do kwadratu, czyli trzy do kwadratu razy pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli osiemnaście. To jest pierwsza możliwość, jeżeli zauważymy, że ten pierwiastek z trzydziestu dwóch można zapisać jako wyrażenie związane z pierwiastkiem z dwóch. No ale jeżeli tego nie zauważymy, to możemy podnieść ten nawias do kwadratu, tylko wtedy trzeba pamiętać, że to są wzory, że to jest wzór skróconego mnożenia, czyli a kwadrat trzydzieści dwa odjąć podwojony iloczyn, czyli dwa pierwiastki z trzydziestu dwóch pierwiastek z dwóch plus b kwadrat, czyli dwa. Czyli mam trzydzieści dwa odjąć dwa razy pierwiastek z sześćdziesięciu czterech plus dwa, czyli trzydzieści dwa odjąć dwa razy osiem plus dwa, czyli trzydzieści dwa odjąć szesnaście plus dwa. trzydzieści dwa i dwa to jest trzydzieści cztery odjąć szesnaście, czyli osiemnaście. osiemnaście, czyli odpowiedź B. Liczba jest równa działania na potęgach pięć do potęgi dwunastej plus pięć do potęgi trzynastej plus pięć do potęgi czternastej przez pięć do potęgi dwunastej. W liczniku przed nawias mogę wyłączyć pięć do potęgi dwunastej. Z pierwszego wyrażenia zostanie jeden, z drugiego pięć do potęgi pierwszej i z trzeciego pięć do potęgi drugiej, czyli dwadzieścia pięć przez pięć do potęgi dwunastej. No i to pięć do potęgi dwunastej mogę skrócić. Zostaje jeden plus pięć, czyli sześć i plus dwadzieścia pięć, czyli trzydzieści jeden.
Odpowiedź znowu B. Zadanie trzecie. Logarytmy. Logarytm przy podstawie trzy ze sto osiem odjąć dwa logarytmy przy podstawie trzy z dwóch równa się. No mam wzór na odejmowanie logarytmów, z tym, że do tego wzoru nie mogę mieć tutaj współczynnika dwa, czyli muszę najpierw pozbyć się tej yy, dwójki. Oj, tutaj się teraz zmieniło. Yy, czyli muszę się pozbyć tej, tej dwójki, to znaczy skorzystać z wzoru na yy, potęg-, logarytm potęgi, czyli logarytm przy podstawie trzy ze sto osiem odjąć logarytm przy podstawie trzy z dwa do kwadratu. Czyli ta dwójka tutaj z przodu, yy, ta dwójka jest tutaj jako kwadrat zapisany, czyli logarytm przy podstawie trzy ze sto osiem yy, odjąć, yy, no i dwa do kwadratu, tutaj mogę wykonać działania, dwa do kwadratu to jest oczywiście cztery, czyli logarytm przy podstawie trzy z czterech, a to jest logarytm przy podstawie trzy, no i odejmowanie logarytmów to jest dzielenie liczb logarytmowanych, czyli sto osiem przez cztery, a sto osiem przez cztery to jest dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem. No i definicja logarytmu. Podstawa logarytmu, czyli trzy, do jakiej potęgi daje dwadzieścia siedem. No i trzy do potęgi trzeciej jest dwadzieścia siedem, czyli ten wykładnik, ta trójka, która jest wykładnikiem, jest odpowiedzią do tego zadania, czyli odpowiedź A. Zadanie czwarte. Dla każdej liczby rzeczywistej x wartość wyrażenia jest równa wartości wyrażenia. Jak widać wzory skróconego mnożenia. Pierwsze to tutaj będę korzystał z innych wzorów skróconego mnożenia niż w drugim przypadku. Pierwsze to jest kwadrat sumy, czyli a kwadrat, dodać podwojony iloczyn, czyli dwa razy trzy x razy dwa, plus b kwadrat, odjąć a kwadrat minus podwojony iloczyn i plus b kwadrat, czyli dziewięć x kwadrat plus dwanaście x plus cztery odjąć cztery x kwadrat plus dwanaście x odjąć dziewięć. dziewięć x kwadrat, cztery x kwadrat to jest pięć x kwadrat, dwanaście x i dwanaście x to jest plus dwadzieścia cztery x, cztery i dziewięć minus pięć.
Czyli odpowiedź C. Teraz jak inaczej? trzy x plus dwa do kwadratu, dwa x minus trzy do kwadratu. No i skorzystam tutaj z tego, że to jest pierwszy kwadrat, odjąć drugi kwadrat, czyli to jest wzór na różnicę kwadratów, a kwadrat minus b kwadrat, czyli najpierw tak, a plus b, czyli trzy x plus dwa plus dwa x odjąć trzy i to jest a plus b i w drugim nawiasie a odjąć b, czyli dwa x plus trzy. I to jest a minus b. No i w pierwszym nawiasie mam tak, trzy x dwa x to jest pięć x, dwa i minus trzy to jest minus jeden. W drugim nawiasie trzy x minus dwa x to jest x i dwa plus trzy to jest plus pięć. Czyli pięć x kwadrat plus dwadzieścia pięć x odjąć x i odjąć pięć to jest pięć x kwadrat plus dwadzieścia cztery x i odjąć pięć. I mam oczywiście to samo. Zadanie piąte, zadanie otwarte za dwa punkty. Wykaż, że dla każdej liczby nieparzystej naturalnej n liczba trzy n kwadrat plus dwa n plus siedem jest podzielna przez cztery. Czyli n, i teraz jeżeli jest to liczba nieparzysta, to zapiszę to ją w postaci dwa k plus jeden. Czyli dwa k parzyste plus jeden daje mi nieparzystą, gdzie k należy do naturalnych. No i jeżeli k będzie zero, to wtedy n jest jeden, jeżeli k będzie dwa, jeżeli jeden to jest trzy, jeżeli zero to jest jeden. Dobrze, jeżeli zero to jest jeden, jeżeli jeden to jest trzy i tak dalej. Dla dwóch jest pięć. Czyli trzy n kwadrat dodać dwa n i dodać siedem równa się trzy, dwa k plus jeden do kwadratu, dwa, dwa k plus jeden i plus siedem. To jest trzy. Wzór skróconego mnożenia cztery k kwadrat plus cztery k plus jeden. Tutaj mnożę ten nawias, cztery k plus dwa i plus siedem. dwanaście k kwadrat plus dwanaście k plus trzy plus cztery k plus dwa i plus siedem. Równa się. K kwadrat jest tylko jedno wyrażenie, czyli dwanaście k kwadrat, dwanaście i cztery, czyli plus szesnaście k, trzy, dwa i siedem. trzy i dwa to jest pięć i siedem to jest dwanaście. Ma to być podzielne przez cztery, czyli czwórkę wyłączam przed nawias, trzy k kwadrat plus cztery k i plus trzy Dla k naturalnego to wyrażenie należy do liczb naturalnych. Mogę oznaczyć to na przykład literą t, że jest to jakieś t naturalne, czyli równa się cztery t. To musi być uzasadnione tutaj, że to wyrażenie w środku w nawiasie jest naturalne i otrzymuję iloczyn czwórki liczby naturalnej, co oznacza, że jest to podzielne przez cztery, czyli co należało wykazać.